Witam serdecznie, Thermomix Magdalenka. Kochani, chciałam Was zainspirować bułeczkami bez mąki. Są to bułki na mleku w proszku, bardzo fajne. Już je kiedyś przygotowywałam, więc chciałabym Was nimi zainspirować, pokazać Wam, jak ja je przygotowuję. Więc naczynie mamy puste. Przepis na cookidoo to jest bułeczki mleczne bez mąki. Tutaj mamy stopień trudności łatwy, czas przygotowania dziesięć minut, całkowity czterdzieści pięć minut, liczba porcji sześć sztuk. Tu mamy wszystkie składniki i wartości kaloryczne, czyli kalorii mamy tutaj w jednej sztuce sto dziewięćdziesiąt osiem. I co nam będzie potrzebne? Piekarnik, blacha, papier do pieczenia, miarka, kopystka. Takie rzeczy. Więc zaczynamy. Rozpocznij gotowanie, rozgrzać piekarnik do stu siedemdziesięciu stopni. Ja go rozgrzeję za chwilę, bo ciasto musi chwilę odpocząć, więc u mnie się dosyć szybko nagrzewa piekarnik, więc go rozgrzeję za chwilę. Blachę wyłożyć papierem, mam przygotowaną i do naczynia miksującego wsypać sto dziewięćdziesiąt gramów mleka w proszku. Patrz wskazówka, nie nadaje się mleko granulowane. To już chciałabym Wam po prostu powiedzieć, co, jaką informację mamy w wskazówkach. I tu mamy sto dziewięćdziesiąt gramów mleka w proszku dodajemy. Oczywiście, jeżeli będziecie chcieli sobie zmniejszyć, no to wiadomo, że można. O, sto dziewięćdziesiąt ja dałam już. O, okej, sześć może być więcej. cztery jajka. Dwie łyżeczki proszku do pieczenia. Ja nie dam tyle, dam półtora. I założyć miarkę na pokrywę naczynia miksującego. Tak to w tym momencie wygląda. Zakładam dziesięć sekund, obroty cztery. I ciasto nam się już wymieszało. Mamy zgarnąć ze ścianek na dno. No, już mamy w tym momencie masę, ale jeszcze troszkę na ściankach jest tego mleka. O, więc zgarniamy wszystko na dno naszą kochaną kopystką. Założyć pokrywę z miarką, zakładamy i mamy ponownie dziesięć sekund, obroty cztery. I już mamy ponownie przemieszane, więc taką mamy konsystencję, bardzo fajna. I mamy przełożyć do innego naczynia, odstawić na piętnaście minut. Więc tu sobie ustawiam na timerze piętnaście minut. O, mamy piętnaście minut. I oczywiście możemy nadal działać w przepisie. Ja to zostawię w tym naczyniu, ze względu na to, że mam drugie naczynie miksujące, to przygotuję do tego no, jakieś, jakieś smarowidło, jakiś yy, może krem orzechowy. No za, za chwilę zobaczę. Także na piętnaście minut i później będziemy tworzyć bułeczki. Już Thermomix nas informuje, że czas piętnastu minut upłynął, więc wchodzimy sobie w ostatnio gotowane i te bułeczki, bo w międzyczasie robiliśmy masło. I Przejdziemy sobie tutaj, bo zaznaczyłam uruchom ponownie i mamy <clears throat> łyżką nakładać porcję ciasta na wcześniej przygotowaną blachę. Czyli tutaj mam blachę, mam nadzieję, że to widać. I łyżką, bardzo fajna konsystencja jest tych, tego ciasta. I przygotujemy sobie takie bułeczki. Zobaczcie, jaka fajna konsystencja się zrobiła. I formujemy po prostu na blaszce bułki. O. O. Ja tak przygotuję i wstawimy je do piekarnika na dwanaście piętnaście minut, do momentu, aż bułeczki będą zrumienione. Już piekarnik nam dał znać, że bułeczki są ready. Więc ja już je wyciągam. Zobaczcie. Zobaczcie, jakie fajne bułeczki. O. Do bułeczek przygotuję masło migdałowe. I tutaj mamy przepis na dwa słoiczki. Ja nie potrzebuję tyle, więc przygotuję sobie na jeden słoiczek tylko. Więc Thermomix nas pyta, czy mamy zamknąć aktywny przepis. Tak, zamykamy, bo robimy jeszcze bułeczki. I tutaj mamy do naczynia miksującego włożyć czterysta gramów migdałów blanszowanych. Ja mam, nie mam wyblanszowanych, więc układam sobie miseczkę tutaj na Thermomixie. Taruję sobie. I tak jak mówiłam, ja chcę na jeden słoiczek, więc odważę sobie dwieście gramów migdałów. Ze względu na to, że robi się to szybko, to nie potrzebuję, żeby przechowywać taką ilość. I te migdały zaleję sobie teraz wrzątkiem. O, zostawię je na chwilę, żeby po prostu łatwo zdjąć skórkę. Więc tu mam przygotowane migdały i za kilka minut wrócimy do przepisu, jak już migdały będą wyblanszowane. I robimy masło orzechowe. Mamy tutaj przygotowane migdały, obrane, wyblanszowane. One są troszkę wilgotne, ale to nie przeszkadza. I mamy do naczynia miksującego dać czterysta gram migdałów, ale ja dam dwieście, bo tak jak mówiłam, chcę zrobić jeden słoiczek. Zamiast miarki nałożyć koszyczek. O, co my tu mamy robić? dziesięć minut, sto dwadzieścia stopni, obroty jeden, czyli będziemy je podprażać. O, i już mamy podprażone migdały. No świetnie wyglądają, pachną. Co tu mamy dalej? Założyć pokrywę i oczywiście miarkę. I dwadzieścia sekund, obroty dziesięć. Będzie głośno, ale mm, tylko na wysokich obrotach jest bardzo głośno.
O. Migdały zgarnąć kopystką. Zobaczcie. Podprażone, zmiksowane migdały. Zgarniamy. Pachnie. Kochani, nie mam zielonego pojęcia, ile kosztuje takie masło migdałowe. Ale tu dosłownie w kilka sekund mamy zrobione. Ponownie założyć pokrywę z miarką. I minuta, obroty osiem. Ja zatrzymam, ze względu na to, że słyszeliście, że był bardzo taki pusty dźwięk, więc najprawdopodobniej całość poszła do góry. Dokładnie, na nożach nie było już migdałów. Przepraszam, spadła mi kopystka. Więc obserwujemy, słuchamy urządzenie i, i tak naprawdę to my, my nim sterujemy, nie tak, że musimy się tego trzymać. Słyszeliśmy, że ten dźwięk jest pusty. Sprawdziłam, faktycznie wszystko już było na górze. Co tutaj teraz mamy? Migdały zgarnąć kopystką, więc zgarnęłam. Czynność rozdrabniania powtórzyć trzykrotnie. Za każdym razem migdały zgarniając kopystką ze ścianek na dno naczynia, miksującego aż do uzyskania jednolitej masy. Więc ja działam dalej i pokażę Wam już, jak będzie. Czyli musimy sobie cofnąć tą opcję i jak będzie już jednolita masa, to po prostu Wam pokażę. Więc zaczynamy. Przygotuję jeszcze koktajl mleczny o smaku sernika. I mamy rozpocznij gotowanie, czy zamykamy aktywny przepis? Zamykamy. Ja zrobię z połowy porcji, więc dodam dwadzieścia gramów herbatników. Mamy oczywiście suche naczynie. O, przesadziłam. Dałam ok, dwadzieścia trzy. Założyć pokrywę z miarką. I mamy pięć sekund, obroty pięć. Dalej. Tu mamy przełożyć do innego naczynia. O, tak się herbatniki rozkruszyły. Ok. Opłukać naczynie nie będziemy płukać, nie ma sensu. Tu mamy sto gram e, truskawek mrożonych, ja dam pięćdziesiąt. O, idealnie. pięćdziesiąt gram cukru, więc dajemy dwadzieścia pięć. O, przesadziłam oczywiście. I mamy założyć miarkę na pokrywę. Tu mamy truskawki z cukrem. Zakładamy miareczkę i dziesięć sekund. A, to będzie gotowanie. Przez dziesięć minut, przepraszam. No, zobaczymy, czy się to zmiksowało. I tu mamy, żeby przelać do innego naczynia. Tak, to się fajnie zmiksowało. Odstawić do... Czyli odstawione zostały te truskawki, które się prażyły. Teraz mamy dodać czterysta, ale ja dodaję dwieście. O. Naczynie nie było myte.
O. Ok. sto gramów cukru. Ja dodam, myślę, osiemdziesiąt, o, nawet siedemdziesiąt sześć. sto pięćdziesiąt gramów serka kremowego, więc ja dam siedemdziesiąt pięć. Mhm. Mhm. Super. Ja dałam Filadelfię. I dwieście pięćdziesiąt gramów jogurtu greckiego. Ja mam jogurt naturalny, więc dodam naturalny. I oczywiście sto dwadzieścia pięć. Ok. I mleko oczywiście również połowę z tego, co mamy tutaj, czyli preparujemy sobie wagę. Kabel był nierówno i źle pokazywała wagę. I mamy siedemdziesiąt. O, troszkę się przelało, nic się nie dzieje. Dwie łyżeczki skórki z otartej cytryny, ale akurat sobie nie przygotowałam. Łyżeczka cukru waniliowego, oczywiście wykonanego w T M. I mamy założyć pokrywę. Tak to w tym momencie wygląda. I mamy założyć miarkę i mamy minuta trzydzieści, obroty dziesięć. No, i mamy zmiksowany koktajl. O, super. I teraz mamy koktajl przelać do szklanek, więc przelewam. Super. Następnie polać sosem truskawkowym. No. I posypać herbatnikami. I gotowe. I mamy świetny koktajl truskawkowy o smaku e, sernika. Koktajl mleczny o smaku sernika truskawkowego. Więc życzę smacznego. Polecam, zapraszam do kontaktu. E, Kochani, mamy świetną ofertę dla osób, które mają złą historię kredytową lub nie chcą korzystać z kredytu w banku. Zapraszam, wszystko opowiem i dodatkowo dostaniecie jeszcze sto funtów na zakupy w supermarketach. Przede wszystkim Tesco i chyba wiele innych. Także pozdrawiam i do miłego. Thermomix Magdalena.